Pojawiło mi się z rana słowo odwaga. Odwaga jest podobno nie brakiem lęku, tylko robieniem czegoś mimo lęku. Ja się bałam wiele razy. Bałam się panicznie. Bałam się wielu, wielu rzeczy. I zwlekałam latami, aby podjąć pewne rzeczy, miesiącami, latami. Ale wiecie co? Zawsze mi się wydawało wtedy, że jak przekroczę ten próg, to będzie tak ciężko, to będzie taka wielka niewiadoma, jeszcze większy lęk. I chociaż tego chcę i pewnie sobie dam radę, to będzie ciężko i w ogóle. Ale nigdy tak nie było. Odwaga ma w sobie potęgę, geniusz i magię, jak pisał Goethe. Co to znaczy? To znaczy to, że przynajmniej w moim doświadczeniu, ale myślę, że też tak u Was było, jest i będzie, że kiedy decydujemy się odważnie na ten krok, na to, czego się baliśmy, ale jednak odważnie wstępujemy tam, zaczynają dziać się cuda, magia i wszystko nam sprzyja. Od następnego dnia. Dosłownie od następnego dnia. Obojętnie ile lat się bałam, ile miesięcy się bałam, kiedy to już był ten dzień pierwszy, działy się cuda, łącznie ze snami symbolicznymi, cudownymi, optymistycznymi i kojącymi i zapewniającymi mnie, że będzie cudownie, że wybrałam dobrze. I również inni ludzie, których spotykałam, z którymi rozmawiałam lub z którymi pracowałam coachingowo, też to potwierdzali. Nigdy nie zdarzyło mi się, aby ktoś zdecydował się na krok, którego bardzo chciał i się bardzo bał. Na przykład rozwód, zmiana pracy, porzucenie etatu, pójście na swoją własną działalność. Nie zdarzyło mi się, żeby się komuś nie udało, żeby ktoś żałował, żeby mu szczęście nie sprzyjało, żeby nie rozkwitł wtedy.
Od odwagi zaczyna się szczęście. Odwaga według poziomów świadomości Hawkinsa to jest dopiero poziom szczęścia. Nie zaznasz szczęścia, kiedy nie zrobisz tego kroku. Nie przekroczysz tego poziomu odwagi. To jest stan ducha, twojej wibracji, energii, tylko i wyłącznie. I to jest ten krok, aby wszechświat mógł ci sprzyjać. Dlatego nie jest wtedy ciężko, wszystko płynie, bo wszechświat tylko czekał na twoją odwagę, na twój krok, abyś mógł być, mogła być niesiony, niesiona, jak na fali. Od odwagi wszystko się zaczyna. Całe szczęście twoje.